Zastanawiasz się, jak być naprawdę skutecznym w pracy zdalnej, hybrydowej, albo po prostu jak dogadywać się w świecie, gdzie wszyscy jesteśmy online?
Badania są jasne. To komunikacja decyduje o sukcesie, nie tylko technologia. Może myślisz, że komunikacja to oczywistość, a jednak
osiemdziesiąt sześć procent pracowników wskazuje komunikację jako główny problem w firmach.
połowa konfliktów wynika z nieporozumień i napięć.
A trzy osoby na cztery deklarują potrzebę nauczenia się asertywności.
Właśnie dlatego przygotowaliśmy dla Ciebie nowoczesny test.
Sprawdź, jakim jesteś komunikatorem na czterech poziomach. Online, ze sobą, z innymi i w grupie.
Poznaj swoją mapę komunikacyjnej mocy.
Zapisz się na newsletter. Od razu dostaniesz zniżkę na najbliższy webinar, gdzie razem uczymy się mówić lepiej.
Nie więcej. <laughs> Komunikacja to nie tylko słowa, to relacje.
Nie mów więcej, mów lepiej.
Kliknij i zapisz się, zacznij działać.